Remontowany stadion Osiru przy ulicy Leśnej powoli zaczyna przypominać arenę sportową. Wszystkie prace, które należy wykonać przed nadejściem mrozów, są już na ukończeniu. Aktualnie jednak największe wrażenie robi świeżo ułożona trawa.
Na pierwszy rzut oka to stadion jest już gotowy. Tempo robót imponujące, bo już jest gotowa bieżnia tartanowa i ta lekkoatletyczna do biegania i do skoków, do rzutów. I jak widać za moimi plecami chyba dzisiaj już zostanie skończona murawa. Murawa będzie rozłożona teraz przez najbliższe dni zabiegi pielęgnacyjne, podlewanie, głaskanie, czesanie jej. I w zasadzie ta część już będzie gotowa do użytku.
Do wykonania pozostaną jeszcze prace wykończeniowe wewnątrz budynków. Powstaną m.in. szatnie dla zawodników i trenerów, sala ćwiczeń czy sauna. Na sam koniec na wiosnę zamontowane zostaną krzesełka dla kibiców.
Mogą wyniknąć pewne problemy związane z pogodą. To jest nie do przewidzenia, natomiast generalnie stadion jako stadion w zimę i tak nie funkcjonuje. Tutaj się nie gra, nie biega w tym czasie. Sądzę, że my będziemy go użytkowali na wiosnę, bo wtedy jest czas i najlepszy, żeby z tego obiektu korzystać.
Na stadionie będą rozgrywane tak zawody lekkoatletyczne, jak i mecze piłkarskie. Co ważne, władze Osiru planują udostępnić bieżnię dla wszystkich fanów biegania. Planują wprowadzić karnet podobny do tego na basen, by każdy chętny, który chciałby poprawić swoją kondycję na tartanie, miał ku temu możliwości. Marcin Kmieć, Telewizja Kujawy.